Szczęść Boże! Witajcie w ten poniedziałkowy poranek. Dzisiaj posłuchajcie fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Pierwszego dnia po szabacie Maria Magdalena pobiegła i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał, i rzekła do niego: Zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy się nachylił, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie. Leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie, zwinięto na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu, ujrzał i uwierzył. Dzisiejsza Ewangelia mówi nam, że i Piotr, i Jan zobaczyli te same rzeczy. Zobaczyli znajdujące się w grobie chustę i rzeczy Jezusa. Piotr tylko zobaczył i nic się nie stało. Nie miał żadnej refleksji. A Jan zobaczył i uwierzył. Miejmy trochę dystansu i cierpliwości co do oceny osób, które patrzą na te same rzeczy, co i my. I nas do, to wewnętrznie porusza i doprowadza do doświadczenia Boga i pogłębienia wiary, a ich nie. Nic w nich nie zmienia. Spróbujmy nie oceniać, dajmy im czas. Przyjdzie kiedyś taki moment, kiedy ta ich reakcja będzie całkowicie inna niż ta, którą dostrzegamy dzisiaj. Dajmy im czas. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.